Nagrywać Murdera Mystery z moją siostrą. Przetrwać. No, Nadia przetrwa. No wiesz, przywitaj się, Nadia.
Siemka, moi dro... Dupa.
Kastracja.
<laughs> Kastracja, dobra dupa.
Gramy dzisiaj w Murdera. Ten. Gramy na publicznym serwerze. Tak nam się spodobało.
Prywatny serwer lepszy.
Nie z ludźmi. Bo one kamperują albo skaczą cały czas.
Tere.
Gdzie ty jesteś?
Ukrywam się.
Nie, to nie jest na ukrywanie, tylko na bicie się.
No tak.
Myślę, że jesteś w kanałach. Idę do... Jesteś.
Kurde.
Możemy śpiewać sobie muzyczki. Czułe słowa mają maj. Powiem wam. Oj, Nadia.
To?
Dobrze, że nie ma ludzi, bo tak to nie by tak to kamperowali albo skakali. Czułe słowa mają, mają. Jakby co, jestem na innym koncie. Jestem biedny, bo jestem na innym koncie, prawda, Nadia?
Mhm.
Ona jest na nie podłóga 5, 3. O, sorki, sorki.
To jest skupienie.
Kurde. Nie lubię być morderem.
Ja lubię być
Szeryfem, tak?
szeryfem i murderem.
Dla mnie też. Ale jak nie lubię, jak jestem szeryfem, ale lubię szeryfa, ale nie lubię, jak ktoś skacze cały czas. Jak jestem szeryfem.
Ty też skakałeś.
To. No nie chodź na moje. Czułe słowa mają maj. Polećmy dziś dla gwiazd. Czułe słowa baju baj. Nadia baju baj. Nadia baju jajo.
Grajoka. Holy shit. Holy shit, shit, shit.
Kurde! Ja zrobiłem tą szpagę chyba.
Szpagat, Adam. Adam, umiesz w realu szpagat?
No tak. A ty, Nadia, umiesz fikołka?
Trochę.
Nie tak, na przykład nie tak, że kładziesz się, wiesz, tak jak się ustała.
My mamy zajęcia w szkole akrobatyczne.
Tak?
Mhm. I hip-hop, i boks.
My mamy balet.
Ja na, ja na boks będę chodzić. Znaczy na karate w realu.
Dupa. Prawda, dupa. Szeryf.
Ale fajnie.
No nie można mówić, bo przecież ten.
Fajnie. To muszę skakać.
Boję się. Kłamiesz, kłamiesz, kłamiesz. Kłamiesz, Nadia, kłamiesz, żeby.
Adam, ty mówiłeś sam, żebyśmy tego nie mówili.
No co kłamiesz? Ty czemu Nadia, czemu ty jesteś niewidzialna?
Tylko żebyśmy nie mówili. Tylko...
Tu jesteś.
Nie wiem, ale Adam, ty sam mówisz, żebyśmy tak nie mówili, a sam to mówisz.
Co? Ale co?
No, że kłamie.
Nie, to jest piosenka taka. Kłamie, kłamiesz, kłamiesz.
Nie ma takiej.
Jest! Moja mama się śpiewa.
Ale to może być do kogoś innego powiedzenia.
Kłamie. Dobra. Mam najgorszą rolę. Mam najgorszą.
To masz najlepszą.
Najgorsza! Kurde.
Słychać mnie?
Tak, słychać cię mocno.
O!
Mocno. Ja nawet nie mogę się. Boyfriend. Już. Proszę bardzo. Jest! Girlfriend! Yo! Base, base, Roma, Roma, ej. Roma, Roma, rej. Roma, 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 ej. Biso, bejta.
Nadia, gdzie jesteś?
W dupie.
Może w twojej. Ale było blisko, Nadia. Kurde! Mam piosenkę na uspokojenie. Kłamiesz, kłamiesz, kłamiesz. To jest taka Nadia piosenka, nie wiem skąd. Nadia, czemu jestem po... Nadia, czemu ja miałem nogi pod ziemią?
Tak wszyscy mieli.
Eee,
No dobra to.
Większa mapa jest po prostu.
A ty mówisz, że najlepsze są mniejsze mapy.
Nie, bo jak jest mniej osób. Bardzo! Ej, no ty wiesz, że my już gramy 10 minut?
Co?
40 sekund? Gramy już 10 minut i 40.
Ale kto?
Ja i ty. Ja się ukryłem się przed tobą.
Okpa.
Co?
Okpa.
A. The boyfriend. To, widzę cię. Widzę cię. Boję się ciebie. Zamykam!
Zamykam oczy. Wszyscy tańczą.
To nie to samo, gdzie cię nie ma każdej nocy. Tu marzę, podświetlają telefony, późne pory nie dają mi spać.
Ja sobie tutaj czekam na dworze. Boże, co to było?
Nadia girlfriend.
Nie wiem, jak tam byłem. Dobra, idę na dół.
Bejse, bejsta, Roma, Roma, ej. Roma, Roma, ej. Roma, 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 ej. B, so, B, ta, goma, goma. Nadia, mało czasu zostało.
No wiem, ja czekam na ciebie. No i przegrywamy.
Ja jestem na dworzu.
Mhm.
Kurde! Kłamiesz, kłamiesz, kłamiesz. Muszę uspokoić się, Nadia. Nadia!
To nie jest ustawienia.
No,
Bo jak ty to przegrajesz, to od razu tak jest. Kłamiesz, kłamiesz, no to nie jest piosenka tak.
No jest taka piosenka, moja mama może ci powiedzieć.
No dobra, Boże. Uwierzę.
Bo jak przyjdzie moja mama zaraz ze sklepu, to powiem.
Uwierzę ci, powiedziałam. Powiedziałam, że ci uwierzę. Boże.
Ej, Nadia.
Nie.
Dupa.
Ty.
Chodź na walkę.
Co? Nie, bo usłyszałam bluźnierstwo.
No chodź na walkę.
Czemu ja usłyszałam bluźnierstwo?
Kurde, najgorsze miejsce mamy. Nie. Przegram to, bo ty jesteś morderem i masz najlepszą rolę.
No to ty wreszcie lubisz tą rolę, czy nie?
No, ty masz najlepszą. Bo mordera ty masz.
Jest lepszy.
Co?
Szeryf czy Murder jest lepszy?
Morder.
Ty mówisz, że Murder ma najgorszą. Boże.
Nie, powiedziałem, że ma najlepszą. I szeryf ma najgorszą.
A wtedy mówiłeś, że to jest moja najgorsza rola, o Boże.
Najgorsza rola jest szeryf.
Nie, a bo Innocent.
Kłamiesz, kłamiesz, kłamiesz. Ekisa, kisa, perfect. Jest! Soki widzowie, ale mam obsesję.
Tak.
Jak chcecie part 2,
Hej, a co jakby się spytać, żeby nam zrobili edita?
to jest odcinek part 2, a jak chcecie part 3, no to mi, no to napiszcie w komentarzach. Girlfriend, oh.
Co?
Ente, Luga, Lika, Fa, Torba, Lufitim, Geus, Geus, Kosmateus i Morele Lufitim.
Ty dalej nagrywasz?
Tak.
Ja mówię, że nie będę pokazywała swojej osobowości.
Dobra, widzowie, to jest ostatnia rundka i my z Nadią jeszcze sobie pogramy i nagramy dla was film.
Nie.
Bajo!
Nie.
Bajo, czy Nadia chcesz jeszcze nagrywać?
Nie, zamknij papkę.
Dobra, bajo!
Para.